No hej, witam w pierwszym odcinku mojego programu, w którym będę się przyglądał karierze Marcina Musiała w serialu Wiedźmin. Gra tam Sir Laszlo, mężnego rycerza, który ma się stać powiernikiem Ciri, ma wyprowadzić ją z Cintry w ważnym momencie. Ja sobie zastopowałem serial właśnie w momencie, kiedy wyjeżdżają z Cintry podczas tego wielkiego oblężenia, bo tam będzie ten punkt zapalny, kiedy naprawdę przyjaźń między nim a Ciri będzie rozwinięta, bo wcześniej widzieliśmy tylko małe już zalążki tej relacji, która będzie pewnie definiowała jakąś sporą część serialu i nie mogę się doczekać po prostu, jak już spotka się z Geraltem, bo to może mieć fajne tarcia, spotka się z Yennefer, jak ta cała, cała drużyna się razem zbierze, jak to będzie wyglądało. Tutaj widać, że już Ciri musi na nim polegać bardzo mocno i on pewnie będzie tym rycerzem samej zbroi tego serialu, też w zestawieniu z samym Geraltem i z innymi postaciami, które się tam pojawią, bo wiemy, że ten świat jest bardzo, bardzo barwny, związany właśnie z Wiedźminem i mam nadzieję, że Lauren Hirsch też mocno, na pewno w komitywie z Andrzejem Sapkowskim rozwija tą postać i kurczę, no Maciek Musiał w takiej roli. Teraz już jest tylko o krok od tego, żeby stanąć w pierwszym rzędzie z tymi najlepszymi polskimi aktorami na zachodzie, tak jak Joanna Pacuła, jak Rafał Zawierucha. Takie cyk, cyk, smok, dobra. Cyk i się dzieje. Dzieje się kariera u największych reżyserów. No nie jest o krok od tego. To już są pieniądze Netflixa, istotna rola w tym serialu i mam nadzieję, że to pójdzie do przodu. Więc ja mam mój wiedźmiński medalion, mam moją koszulkę z Wiedźminem, mam miecz wiedźmiński i jestem gotowy na to, żeby śledzić przygody Musiała. To jest pierwszy odcinek. I tak jak już mówiłem, wcześniej pojawiał się tam gdzieś w tle, bardzo wyraźnie oczywiście była jego rola zaznaczona, chociaż mało mówił, gdzieś tam się tylko przewijał, ale wiemy, że to jest powolne budowanie charakteru. On powoli będzie wychodził na pierwszy plan i wtedy zacznie się dopiero dziać. Będą się działy rzeczy i będzie naprawdę pewnie ostro, mam nadzieję, bo ten serial wskazuje na to, że tutaj coś się będzie rozgrywać mocnego. I mam nadzieję, że Sir Laszlo będzie tą postacią, która też będzie jakimś połączeniem ze światem młodych, bo wiemy, że Geralt to jednak stary, stary zbir, stary, młody wiedźmin, piękny oczywiście, Henry Cavill jest piękny. Henry, zadzwoń. Ktoś zna Henry'ego Cavilla, niech powie, że chce się z nim spotkać. Tak, i Henry Cavill jest no, pięknym, pięknym mężczyzną i Anya Chalotra, która gra Yennefer, jest piękną kobietą, no i Maciej Musiał jest również pięknym chłopakiem, jeszcze już mężczyzną. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Więc tutaj sobie kliknę, jak się dzieje w Sintrze. Na słuchawkach, żeby wam nie przeszkadzać rzeczywiście. I zobaczymy, no wyjeżdżają, wyjeżdżają. A Maciek Musiał na tym koniu wygląda po prostu jak milion dolarów. I mam nadzieję, że będzie często jeździł na koniu, bo dobrze wygląda, po prostu uzbrojony, oczywiście niebezpieczny, wielki rycerz. I tutaj widać, że ktoś się zamachuje czymś na niego, ale no dzieje się i wiadomo, on już widać, że chroni tą Ciri i będzie oczywiście tym powiernikiem jej, bo jak żeby inaczej, coś się będzie działo. I tutaj widzę, że ktoś czymś rzuca w niego i Kurwa mać. Co? Kurwa mać. Nie. No i chuj znowu.